Jeśli mieszkasz w nowoczesnym domu, prawdopodobnie popełniono błąd już na etapie jego budowy. Ten błąd sprawia, że zimą tracisz ciepło, nawet wtedy, gdy ogrzewanie działa bez przerwy. A teraz coś dziwnego. Domy średniowieczne, bez technologii, potrafiły utrzymać ciepło przez wiele godzin, całą noc, czasem nawet cały następny dzień. To nie mit ani legenda. To architektura, fizyka i doświadczenie sprzed setek lat. Doświadczenie, które kompletnie zignorowaliśmy. Za chwilę pokażę Ci, jaki to był błąd i dlaczego do dziś uczymy się budować dokładnie w ten sam błędny sposób. A gdy to zrozumiesz, nigdy więcej nie spojrzysz na nowoczesne domy tak samo.
Więc na czym polega ten błąd? Zanim ci to powiem, muszę najpierw pokazać, czego nie rozumiemy. Bo ten błąd nie leży w szczegółach, on leży w założeniu. W fundamentalnym założeniu, które powtarzamy od dziesięcioleci. Nowoczesne domy projektuje się szybko, lekko i tanio, nie z myślą o zatrzymywaniu ciepła. Projektuje się je z myślą o szybkim czasie budowy, niskim koszcie materiałów, spełnieniu norm energetycznych, atrakcyjnym wyglądzie i maksymalizacji przestrzeni. Ale normy energetyczne mierzą zużycie energii, nie mierzą zdolności do zatrzymywania ciepła. To fundamentalna różnica. Możesz mieć dom, który zużywa mało energii, ale tylko dlatego, że ma doskonałą izolację i szczelność. A co się stanie, gdy ogrzewanie przestanie działać? Dom szybko stygnie. W 2-3 godziny temperatura spada o kilka stopni.
Mówimy, dom ma izolację, 20 cm styropianu i myślimy, to rozwiązuje problem. Ale izolacja tylko opóźnia ucieczkę ciepła. Ona go nie zatrzymuje. To różnica między spowalnianiem a magazynowaniem. Izolacja spowalnia, ale nie magazynuje. To jak kubek termiczny bez zawartości. Kubek może być doskonale zaizolowany, ale jeśli wlejesz do niego ciepłą wodę, po godzinie będzie letnia, po dwóch zimna. Bo kubek nie magazynuje ciepła, on tylko spowalnia jego ucieczkę. Dokładnie tak samo działa nowoczesny dom.
Znasz to uczucie. Wyjeżdżasz na weekend. Wyłączasz ogrzewanie w piątek wieczorem. Wracasz w niedzielę. Dom jest lodowaty. Musi minąć kilka godzin, zanim znowu zrobi się ciepło. To nie jest wina ogrzewania. To nie jest wina izolacji. To konsekwencja braku masy termicznej. A średniowiecze rozumiało coś, co dziś całkowicie ignorujemy. Rozumiało, że dom nie może być tylko barierą między zimnem a ciepłem. Dom musi być akumulatorem ciepła.
Cofnijmy się 500, 600, 700 lat wstecz.
Polska. Kraków, Toruń, Gdańsk. Małopolska, Podkarpacie, Mazury. Zamki, klasztory, kamienice, domy chłopskie, dwory szlacheckie. Te budynki, mimo różnic w przeznaczeniu, miały jedną wspólną cechę. Były ciężkie. Grube mury. 40 cm, 60 cm, czasem nawet metr grubości. Z kamienia, z cegły palonej, z gliny utwardzonej. Wyobraź sobie ścianę grubości metra. To nie przesada. Zamki miały dokładnie takie mury. Ale nawet proste domy chłopskie miały ściany o grubości 40-50 cm. Nie dlatego, że nie umiano budować cieniej, ale dlatego, że grubość miała sens fizyczny.
Każdy dodatkowy centymetr materiału oznaczał więcej masy, a więcej masy oznaczało większą zdolność do magazynowania ciepła. Kamień, glina, wapno. Naturalne akumulatory. 1 metr sześcienny kamienia waży około 2,5 tony. Glina około 2 ton. Styropian? Kilka, kilkanaście kilogramów. To różnica stukrotna. I to nie jest tylko kwestia wagi, to kwestia zdolności do magazynowania energii cieplnej. Kamień i glina ją mają, styropian praktycznie nie. Wyobraź sobie średniowieczną chatę. Wieczorem rozpala się ogień w piecu albo w otwartym palenisku. Ogień pali się przez 3-4 godziny. Powietrze się nagrzewa. Ale najważniejsze dzieje się gdzie indziej. Ciepło uderza w ściany. I te grube, kamienne, gliniane ściany zaczynają je wchłaniać. Powoli, centymetr po centymetrze. Po kilku godzinach wewnętrzna część ściany jest ciepła, zewnętrzna pozostaje zimna, ale ta, która cię otacza, grzeje.
Ogień gaśnie około 22, ale ściany zaczynają oddawać zgromadzone ciepło. Powoli, równomiernie, przez całą noc. O 6 rano temperatura spadła tylko o kilka stopni. Nie zamarzłeś. Dom nadal był znośny. Dlaczego? Bo ściany przez wiele godzin oddawały to, co wcześniej zgromadziły. Dom nie powstawał w pół roku, powstawał latami, czasem dekadami. Kamienica mogła być budowana 10 lat, zamek 30. Ale powstawał na wieki.
I to nie była wada, to była mądrość. Budujemy raz, ma przetrwać 200 lat. Nie budowano pod szybki zysk, budowano pod długoterminową funkcjonalność. To działało dzięki trzem decyzjom. Pierwsza. Kontakt z ziemią. Dom był połączony z gruntem. Nieodcięty. Ziemia ma stałą temperaturę przez cały rok, około 8-10 stopni. Działa jak naturalny akumulator ciepła. Druga decyzja. Mało otworów. Małe okna, grube drzwi. Bo każdy otwór to strata ciepła. Trzecia decyzja. Orientacja względem słońca. Zimą słońce wpadało głęboko do wnętrza. Ściany je pochłaniały i oddawały wieczorem. Bez technologii, bez obliczeń, tylko obserwacja.
Dziś robimy dokładnie odwrotnie. Odcięcie od ziemi, wielkie przeszklenia, ignorowanie orientacji. Domy są lekkie, bez masy i całkowicie zależne od energii. Wyłącz ogrzewanie i w kilka godzin robi się zimno. Dom nie pomaga, on tylko reaguje. Prawdziwy błąd nie był techniczny, nie był materiałowy, był filozoficzny. Zastąpiliśmy masę termiczną technologią. Dawniej dom był organizmem termicznym, dziś jest barierą i maszyną. Technologia działa, ale tylko wtedy, gdy jest włączona. Wyłącz ją i dom przestaje funkcjonować. To nie jest postęp, to jest porażka projektowa. To nie był jeden moment, to był proces. Po wojnie trzeba było budować szybko, potem tanio, potem pod normy, potem pod wygodę. I po drodze zapomnieliśmy o fizyce. Zapomnieliśmy, jak budować mądrze. Więc jaki był ten błąd? Zastąpienie masy technologią, zastąpienie fizyki energią, zastąpienie mądrości normami, zastąpienie autonomii zależnością. Jeśli mieszkasz w nowoczesnym domu, to nie twoja wina. To konsekwencja błędu projektowego popełnionego, zanim ten dom powstał. Ale teraz wiesz, a wiedza to początek zmiany. Zasubskrybuj kanał. W kolejnym odcinku pokażę, która część domu traci najwięcej ciepła i dlaczego tak rzadko się o tym mówi. Włącz dzwonek.